Cześć, Bartek z tej strony, firma Centrum Szkoleń. Jak co tydzień witam Was na naszym kanale. Dzisiaj rozpoczynamy cykl, jak wygląda egzamin Urzędu Dozoru Technicznego. W dzisiejszym odcinku, tym pilotażowym, opowiem Wam, jak wygląda całe szkolenie i cały egzamin i będę mówił o różnych urządzeniach, a później każde kolejne urządzenie będziemy omawiać już stricte osobno i bardzo szczegółowo wchodzić w detale egzaminu i zagadnienia. W każdym z odcinków i w każdym z urządzeń opowiem Wam o niezbędnych tipach, które musicie wiedzieć, żeby taki egzamin zdać. Opowiem Wam również, gdzie inspektor może Was hapsnąć, żebyście tego egzaminu nie zdali. Lecimy do meritum. Jak wygląda taki egzamin? Wygląda to tak samo dla każdego urządzenia. Na końcu jest część praktyczna i ona jest troszkę inna dla każdego urządzenia. Zaczynamy od tego, że odbywa się szkolenie. Na tym szkoleniu uczymy Was zajęć teoretycznych, praktycznych, różnych zagadnień i po tym czasie szkolenia idziemy na egzamin. Pamiętajcie, że od chwili zapisu do egzaminu może minąć nawet trzydzieści dni. Cały egzamin zaczynamy od teorii. Na teorii jest piętnaście pytań, z czego na jedenaście musicie odpowiedzieć pozytywnie. Jeżeli chodzi o urządzenia i ilość pytań w bazie, to tutaj wszystko jest inaczej. Dla każdego urządzenia są różnorodne i inne pytania i inne bazy pytań. Już zmierzam do celu. Przykładowo dla wózków jest to dwieście pytań, ale dla żurawi wieżowych to już jest obecnie tysiąc pytań, a mówi się, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym dojdziemy do dwóch tysięcy pytań w bazie. No i z tej bazy pytań losujemy piętnaście i tak jak wspomniałem, na jedenaście musicie odpowiedzieć pozytywnie. Pytania są A B C i zawsze jest to tylko i wyłącznie jedno pytanie. Zdarza się takie pytanie, że odpowiedź A i B są poprawne, ale to i tak dalej jest tylko jeden punkt do zaznaczenia. Na to macie trzydzieści minut, inspektorzy sprawdzają te testy, no i później schodzą, ogłaszają wyniki. Ten, kto zdał, przechodzi dalej. I teraz nastąpi ta część, której ja jestem wielkim przeciwnikiem i już w niektórych odcinkach o tym mówiłem, czyli inspektor bierze pojedynczo każdą osobę do urządzenia i ma taką checklistę. I tam może zadać bardzo różnorodne pytania dotyczące danego urządzenia czy dokumentacji techniczno-ruchowej. Ja, tak jak wspomniałem i podkreślam cały czas, nie bardzo mi się to podoba i to jest ten element, gdzie najwięcej ludzi może nie zdać, ze względu na to, że inspektor ma tutaj pełną dowolność. Oczywiście on się porusza w pewnych pytaniach, ale dowolnie może konstruować te pytania, może zapytać o dowolny element dokumentacji techniczno-ruchowej, a jeżeli urządzenie ma dokumentację techniczno-ruchową na kilkaset stron, to wiadomo, że zawsze coś tam może wyciągnąć, żebyście nie zdali. Ale to opowiem Wam konkretnie przy każdym urządzeniu, jakie tam są najczęstsze pytania, moje sugestie, moje przemyślenia, to będzie w kolejnych cyklach. No i teraz tak, wyszliście z teorii, Idziemy na praktykę, stajecie przy urządzeniu, no i inspektor może Was zapytać o dokumentację techniczno-ruchową, o instrukcję, o decyzję, o elementy zabezpieczające, piktogramy i tak dalej, i tak dalej, ale to będę już mówił w kolejnych odcinkach. No i co dalej? Dalej idziemy na zajęcia praktyczne. I tutaj przykładowo, jeżeli to będzie na takim wózku, inspektor ma wyszczególniony plac, wyznaczony, tak jak u nas, i daje Ci pewne różnego rodzaju zadania. Najczęściej jest to właśnie ósemka przodem, tyłem, jakaś jazda po łuku, zaparkowanie w wyznaczonym miejscu z ładunkiem, bez, pobranie ładunku, znowu zrobienie ósemki przodem, tyłem, odstawienie ładunku we wskazane miejsce. Jeżeli to jest wózek boczny, to wygląda pra- praktycznie to tak samo. Jeżeli to jest podest, no to też jazda po łuku, zaparkowanie, odstawienie, podniesienie się w odpowiednie miejsce, żeby sięgnąć na przykład lampy. Jeżeli to jest żuraw przenośny H D S, to jest pobranie ładunku z naczepy, odstawienie, poprawne założenie zawiesi. Jeżeli to jest suwnica, taka jak widzicie z tyłu, to jest na przykład rozbujanie ładunku i wyciszenie tego ładunku, ale to już będę mówił w każdym z cykli osobno do danego urządzenia, bo tak naprawdę to będzie kilka minut, kilkanaście minut na każde urządzenie, a to jest takie intro, które pokazuje Wam, jak taki egzamin wygląda i jak odpowiednio się do tego przygotować. A tu, moi drodzy, taka ciekawostka. Bardzo często pytacie o tego typu wózki i tu od razu pytanie do Was, jakie jeszcze wózki wchodzą w skład tej kategorii? To jest wózek unoszący i ten wózek wymaga uprawnień, ale nie wymaga uprawnień Urzędu Dozoru Technicznego. Takie szkolenie dla przykładu można zrealizować w jeden dzień i daje to uprawnienia do wszystkich wózków unoszących, czyli ręcznie prowadzonych, ale też takich z podestem, bądź takich, gdzie na przykład bocznie możecie siedzieć. To uprawnienie robimy w jeden dzień, macie tutaj dwie godziny praktyki, reszta to teoria. To szkolenie może odbyć się we wszystkich naszych ośrodkach, możemy też dojechać do Was. Zapytacie, po co uprawnienia na te wózki? Tak naprawdę robimy tych kursów bardzo dużo i one występują wszędzie, w transporcie wewnątrzzakładowym, bardzo dużo kurierów czy magazynierów na sklepach takie wózki obsługuje i posiada. Bardzo często są wypadki w postaci najechania na nogę, dociśnięcia kogoś do ściany, potrącenia, przewalenia ładunku z tego wózka. Są tutaj podstawowe elementy zabezpieczające, o których oczywiście opowiadamy na szkoleniu i właśnie takie szkolenie ma na celu zabezpieczyć Was, żebyście przede wszystkim sobie, ale też innym na magazynach, na marketach nie zrobili krzywdy i żebyście pracowali długo i szczęśliwie. Te wózki unoszące wszystkie są w takiej kategorii ze względu na to, że unoszą na czterdzieści centymetrów ponad ziemię. A to, czy je ręcznie prowadzimy, czy stoimy w podeście, czy siedzimy bokiem, Nie ma znaczenia. Cechą charakterystyczną jest to, że podnosimy do czterdziestu centymetrów. Jeżeli byłby taki wózek, który podnosi już na metr, półtora, trzy metry, ale też są i wysokiego składu takie większe wózki. Te wózki, które podnoszą powyżej czterdziestu centymetrów, a są właśnie ręcznie prowadzone, kiedyś były w starej kategorii trzy W J O, teraz już tych kategorii nie ma, są po prostu w tej klasie wózka czołowego. Mam nadzieję, że w tym odcinku naświetliłem Ci, jak wygląda schemat takiego egzaminu. Zapraszam Cię za tydzień na kolejne. Pierwsze co to będzie wózek jezdniowy zwykły czołowy, a później po kolei będziemy przechodzić przez wszystkie typy wózków, podestów, suwnic i żurawi, żebyście zobaczyli te najpopularniejsze egzaminy, jak one wyglądają. A ja standardowo bardzo Ci dziękuję za to, że byłeś ze mną w niedzielę o godzinie dwunastej, obejrzałeś ten odcinek do końca. Dziękuję Ci, że jesteś co tydzień. To jest dla mnie największa wartość. Jeżeli możesz, polajkuj, zostaw subskrypcję i pamiętaj, że też jestem na TikToku, Instagramie i tam tworzymy zupełnie inne, szybsze treści, które też może Cię zainteresują. Dziękuję pięknie, Bartek, Centrum Szkoleń Korsak.